Dzień dobry Państwu, witają serdecznie Państwa i Radosław Pazura.
Dorota Chotecka.
Bardzo chcielibyśmy zaprosić Państwa do wysłuchania audiobooka Świadectwo Alicji Lenczewskiej. Kiedyś pewnego dnia zadzwonił do mnie agent i się zapytał: Radek, czy nie zechciałbyś zagrać Pana Boga? <laughs> No właśnie, to było bardzo intrygujące, ale też z drugiej strony niezwykłe wyzwanie.
Do mnie też zadzwonił i zapytał się, czy chciałabym porozmawiać z Bogiem. Kto by nie chciał? <laughs> Więc się zgodziłam.
No i tak usiedliśmy przed mikrofonem i porozmawialiśmy słowami Alicji Lenczewskiej z książki pod tytułem Świadectwo.
I porozmawialiśmy.
A jak wyszło?
Ocencie Państwo sami. Zapraszamy.
Życzymy miłego słuchania. Pozdrawiamy.
Chcę, abyś patrzyła na wszystko moimi oczyma. Chcę cię nauczyć właściwych ocen i rodzącego się z tego współczucia, zrozumienia i chęci pomocy, bez narzucania siebie, bez narzucania swoich gustów, poglądów, domniemanych zalet.
Właściwie wszyscy jesteśmy skażeni pychą i próżnością. Spotkania ludzi są jak targowisko, na którym każdy chce być zauważony. Przepycha się wśród innych swoimi wypowiedziami, by skoncentrować uwagę na sobie. Robi to znaczna większość, niezależnie od pozycji, jaką zajmują w grupie. Każdy chce być wyżej w oczach pozostałych niż jest. Robią to także ci, którzy posiadają duże i zauważalne wartości. Dlaczego? Czyżby w każdym z nas był jakiś ból, jakiś niedosyt miłości i poczucia wartości własnej? Czy ci, którzy nie popisują się, także pragną podziwu i dowartościowania, tylko są zbyt słabi, by przepychać się sobą wśród mocniejszych?
To jest skaza grzechu pierworodnego, chęć bycia ważnym, ważniejszym od innych, aplauzu, dominowania, podziwu, podporządkowania sobie innych. Też ją posiadasz, choć nie lubisz się przepychać. Ta wada jest źródłem wszelkiego zła. Na niej buduje szatan, bo to jest największa słabość człowieka. Każdy widzi siebie o wiele lepszego niż jest, a to także mu nie wystarcza. Chce jeszcze potwierdzenia przez innych, poprzez podziw, uległość, naśladowanie i tak dalej. Pokazałem ci cząstkę prawdy o was, abyś lepiej widziała także siebie, abyś była bardziej wymagająca wobec siebie i bardziej wyrozumiała wobec innych.
Jak dalece zachować pobłażliwość wobec innych?
Znacznie bardziej niż wobec siebie, ale trzeba ujawniać im ich wady z miłości, aby pomóc je dostrzec i w konsekwencji zwalczać.
Z pierwszego rozdziału listu do Hebrajczyków. Czyż nie są oni wszyscy duchami przeznaczonymi do usług, posłani na pomoc tym, którzy mają posiąść zbawienie?
Moje małe, biedne dzieci, gdybyście chciały poznać, jak bardzo was kocham i szanuję, mimo waszej małości, nie goniłybyście za podziwem ludzi równie małych jak wy i tylko także szukających własnych wartości w oczach innych. Jesteście moimi dziećmi. Do was należy moje królestwo. Dlaczego gonicie za ułudą i kłamstwem tego, co ma świat? Dlaczego chcecie szukać potwierdzenia własnej wartości u innych, którzy wam kłamią, by się przypodobać? Czyż ciągle nie wiecie, kim jesteście i kim jest wasz ojciec? Mimo waszej małości i waszej grzeszności jest w was złożona godność dzieci Bożych. Po co mizdrzyć się do siebie, skoro wystarczy być sobą? Po co zgrywać się przed sobą, skoro każdy z was ma autentyczne wartości, jakie w nim złożyłem? Odkryjcie je przed sobą i szanujcie. Są to moje dary, w jakie każdego wyposażyłem. Są wielkie i nie potrzeba im nic dodawać. Wystarczy być naturalnym i skromnym, a wielkość dzieci Bożych będzie mówiła przez was sama za siebie i będzie mówiła o mnie, który dałem wam wszystko, czego wam potrzeba. Stańcie w prawdzie i zauważcie to. Jesteście nędzni i mali, ale macie w sobie moją wielkość. Nie umniejszajcie jej stwarzaniem pozorów o sobie. Uwierzcie w to we wnętrzu własnego serca. Czujcie się pełnowartościowi, akceptowani i miłowani. Takich was stworzyłem dla życia ze mną i obdarowałem obficie.